Włącz i zostań z nami.
Za nami cztery dni uroczystości jadwiżańskich, które w tym roku były przeżywane pod hasłem Ze świętymi na drodze wiary. Spoglądaliśmy bowiem na szczególnie dwie postaci świętych. Świętą Jadwigę, patronkę tego miejsca, która już od ośmiu wieków z tego miejsca otacza opieką ludzi, którzy do niej przychodzą, która dla, dla nas jest wzorem życia, ale także wspominaliśmy świętego Jana Pawła drugiego, którego patronką dnia wyboru na stolicę świętego Piotra była właśnie święta Jadwiga. W tym roku szczególnie dziękowaliśmy za jego kanonizację. Do grobu świętej Jadwigi przybywały różne grupy pielgrzymów. Przybywały kobiety, przybywali mieszkańcy Trzebnicy, dla których ona także jest patronką. Tutaj swój dzień skupienia przeżywała młodzież duchowna archidiecezji wrocławskiej. Tu przybywali także ministranci. Przybyła wczoraj w godzinach popołudniowych dziesięciotysięczna rzesza pielgrzymów z Wrocławia.
Wiem o tym, że ta pielgrzymka się rozwija, że, że z roku na rok jest liczniejsza i że młodzież tak wspaniale w tej pielgrzymce uczestniczy. To jest też co, co bardzo nas cieszy, ale z drugiej strony można się było tego spodziewać, bo, bo zresztą ostatnie lata pokazują, że młodzież chętnie uczestniczy, chętnie pielgrzymuje do różnych miejsc właśnie pielgrzymkowych, a także tutaj do świętej Jadwigi.
I dzisiaj centralne uroczystości odpustowe, którym przewodniczył metropolita lwowski arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, który był osobistym sekretarzem świętego Jana Pawła drugiego i możemy powiedzieć, że był świadkiem jego życia i jego świętości. To na pewno były dni wielkich przeżyć dla wszystkich, którzy przybywali do naszego sanktuarium, także dla wszystkich mieszkańców Trzebnicy, bo w tych dniach Trzebnica stała się rzeczywiście takim sercem całej archidiecezji wrocławskiej.
Że to wielkie jakieś wydarzenie w życiu naszej archidiecezji, bo Jadwiga nas tutaj wszystkich zaprasza do tego miejsca, gdzie żyła, gdzie, gdzie pokazywała, jak żyć, gdzie była jakimś takim wzorem postępowania dla nas i gdzie dawała wspaniałe świadectwo życia chrześcijańskiego. I widzę, że te uroczystości, one, one przyciągają nie tylko wiernych z naszej archidiecezji, ale rozmawiałem przed, przed kościołem i nawet z Rzeszowa, z Katowic, wielkie tłumy sióstr i wielkie tłumy pielgrzymów. Wspaniała, bardzo liczna pielgrzymka z Wrocławia, piesza pielgrzymka. Myślę, że to napawa i radością, i daje wiele też nadziei i jest równocześnie jakimś wspaniałym wyrazem tej no, naszej, naszej wiary, naszej miłości Chrystusa.
Cieszę się bardzo, że mogłem wziąć dzisiaj udział w uroczystościach odpustowych ku czci świętej Jadwigi tutaj w waszym sanktuarium archidiecezjalnym. Jednocześnie dziękować razem z całą metropolią wrocławską za kanonizację świętego Jana Pawła drugiego, który tak bardzo blisko był związany ze świętą Jadwigą. Data wyboru jego na Piotra naszych czasów. Obrał sobie ją jako patronkę swego pontyfikatu. I cieszę się, że tak wielu wiernych właśnie razem, łącząc się, można powiedzieć, z całym Kościołem Powszechnym, dziękowało za tą piękną postać świętego Jana Pawła drugiego, który jest dla nas wzorem kroczenia w naszym życiu ku świętości.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.